Jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie. Jesteśmy pod pomnikiem obrońców tutaj pamięci Polaków gdańskich, którzy zginęli za polskość Gdańska w niemieckich więzieniach, obozach koncentracyjnych i innych miejscach kaźni w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. I ten pomnik stoi tutaj, taki duży, naprzeciwko Technikum Łączności. Tutaj Technikum Łączności mamy w Gdańsku. A tutaj, tutaj widzę pod tym pomnikiem nalewają zupę. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Co to za, za działalność filantropijna? Kto to robi? Możecie coś powiedzieć, panowie?
Chwileczkę jeszcze. Już zaraz, zaraz tylko skończymy.
Aha, no trzeba nalać, żeby się nie wylało. Zupka jest, nawet słoik sobie można wziąć na wynos. Tutaj siedzą, panowie jedzą na ławeczkach. No jest godzina osiemnasta trzydzieści, prawda? I zupę sobie tutaj głodni mogą skonsumować, bo głodnych trochę w Gdańsku jest, jak widać. Jak widać, tutaj jest hotel taki bogaty, Hilton. No tam zupy nie dają, tam trzeba zapłacić duże pieniądze w Hiltonie. Tutaj takie mamy latarnie a la gazowe. No nie wiem, czy to jest na gaz, ale ja kiedyś takie latarnie pamiętam w Gdańsku na ulicy Sadowej były. Na ulicy Sadowej też były latarnie gazowe. No ja mam swoją latarkę to z roweru, bo na rowerze dzisiaj przyjechałem. Dobrze, czy ktoś może powiedzieć, co tu się dzieje z panów? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa.
Rozdajemy zupę.
Co, ale, ale to, to jest jakaś fundacja, stowarzyszenie, czy na jakiejś zasadzie?
Nie, kuchnia Świętego Mikołaja.
Kuchnia Świętego Mikołaja. Czyli Święty Mikołaj działa.
Tak. Działa.
I bardzo dobrze. To już tak przed świętami zaczął. No i tak co, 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 codziennie to robicie, czy jak to wygląda?
Nie, raz w tygodniu.
Raz w tygodniu zawsze, w jaki dzień?
We wtorek.
We wtorek, tak jak dzisiaj, tak? Która godzina zaczynacie?
Tak, o osiemnastej.
O osiemnastej zaczynacie. I zupka z czego zrobiona, proszę pana?
Zupka to jest krupniczek. Na mięsku.
Krupniczek, aha, na mięsku. I to sami gotujecie, dajecie tutaj tym, tym ludziom, którzy potrzebują.
Kasza.
Tak jest, rozumiem.
Tak, zgadza się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Także to tak wygląda. No, w Gdańsku nawet ci biedni mogą też coś zjeść. Z głodu nie umrą. Dziękuję bardzo. Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński, wasz fotoreporter z Gdańska.